Stosowanie opakowań zwrotnych to zrównoważone rozwiązanie, które chroni środowisko i obniża koszty, ale wszystko działa sprawnie, kiedy twoi klienci są stosunkowo blisko. Twój operator logistyczny jest wtedy w stanie zapewnić odbiór twoich opakowań, abyś mógł użyć ich ponownie. Ale co w przypadku, kiedy miejsce dostawy znajduje się tak daleko, że transport powrotny opakowań jest nieopłacalny? W Rotom mamy na to rozwiązanie. Dzięki usłudze Pallet Banking zapewnimy Ci z powrotem identyczne opakowania wymienne bez potrzeby transportu powrotnego z miejsca dostawy. Nie musisz nawet posiadać własnych opakowań. Załóżmy, że Twoja fabryka znajduje się w Berlinie i wysyłasz swoje produkty do klienta w Madrycie. Zaczynasz od odbioru palet z naszego najbliższego magazynu i realizujesz dostawę. Klient w Madrycie zgodnie z umową zwraca 32 puste palety, których nie musisz przewozić z powrotem do swojej fabryki w Berlinie. My odbierzemy je w Twoim imieniu. Dzięki temu Twoje auto, które zrealizowało dostawę, jest natychmiast gotowe do następnego kursu. W tym samym momencie dostarczymy Ci potrzebną ilość palet z najbliższego punktu koło Twojej fabryki w Berlinie, abyś mógł zrealizować kolejną dostawę do Madrytu, Paryża czy Londynu. W ten sposób dzięki usłudze Pallet Banking możesz zaoszczędzić do 80% kosztów opakowań i jednocześnie zredukować emisję CO2 aż o 90%. Usługa ta dostępna jest dla opakowań takich jak paleta Euro, pojemnik E2 oraz paleta H1. Masz więcej fabryk i dużą sieć klientów? To nie problem. Dzięki ogromnej ilości naszych magazynów w Europie jesteśmy zawsze blisko. Wszystkie transakcje rejestrowane są w naszym systemie, a model rozliczeń jest bardzo prosty. W każdej chwili masz też pełen obraz swojego konta paletowego, konta takiego jak w banku, tylko że z paletami. Zrezygnuj z transportu pustych palet, skorzystaj z usługi Pallet Banking, chroń środowisko i zmniejsz koszty opakowań.